W tym tygodniu w Bibliotece Międzyuczelnianej odbywają się ferie z Lego. W zajęciach uczestniczy około trzystu dzieci z ośmiu stalowowolskich szkół podstawowych. Pomysłowość dzieciaków jest ogromna, bo z klocków powstają prawdziwe cudeńka. Kolorowe kostki składane dziecięcą ręką zamieniają się w samoloty, czołgi, miasta, domy z basenami, stajnie dla koni, statki, karuzele, samochody. Zabawę ogranicza jedynie wyobraźnia, a na jej brak na pewno nie mogą narzekać uczestnicy ferii z Lego. Powstała nawet makieta Biblioteki Międzyuczelnianej, pod wrażeniem której byli sami instruktorzy, którzy prowadzą zajęcia. Jej autorem jest Oskar Herdzik z Państwowej Szkoły Podstawowej numer jeden. Ferie z Lego rozpoczęły się w poniedziałek dwudziestego siódmego stycznia i potrwają do piątku. Zajęcia odbywają się codziennie w godzinach od dziesiątej do czternastej trzydzieści. W programie znalazło się budowanie makiety miasta, programowanie, tworzenie robotów. Dzieciaki podczas zajęć w bibliotece korzystają z Lego Education. Na pierwszy rzut oka same klocki nie różnią się od innych zestawów. Jednak w tym przypadku dołożono mnóstwo mechanizmów takich jak czujniki, silniki, różnego rodzaju przekładnie, dzięki którym można połączyć zabawę z nauką. Zajęcia rozwijają dzieci nie tylko pod względem manualnym, ale przede wszystkim intelektualnym, między innymi podczas zajęć z programowania. Jest to też doskonały sposób spędzania wolnego czasu, bo przecież żądni przygód młodzi mieszkańcy Stalowej Woli mogą wreszcie wyszaleć się do woli, zbudować wszystko to, co podpowiada im wyobraźnia.
Wspaniała przygoda też, tak, jeżeli chodzi o, o samą dziedzinę Lego, bo no, dzieci do tego nie trzeba namawiać. Jeżeli chodzi o ferie, to zauważyłem tutaj przede wszystkim, że ta frekwencja tych dzieci niesamowicie pnie się do góry, bo my mieliśmy limitowaną teraz, ograniczoną ilość miejsc, około trzystu osób, a jeżeli byśmy zrobili powiedzmy takie listy open w szkołach, to razy dwa to by na, na pewno spokojnie by się tych dzieci uzbierało. A jeżeli chodzi o bibliotekę miejską, to mm, przerobiliśmy już mnóstwo takich zajęć w różnych miejscach, ale jeszcze w takim miejscu jak tu w bibliotece to nam się nie zdarzyło przy takich warunkach, szczerze mówiąc, pracować. Wręcz idealne.
Od poniedziałku powstaje ruchoma makieta miasta. Efekt po trzech dniach jest imponujący. Makietę można już teraz zobaczyć, stoi przy wejściu do Biblioteki Międzyuczelnianej tuż obok szatni. Kiedy jej budowa zostanie zakończona, umieści się w szklanej gablocie w holu biblioteki.
Bardzo fajnie przyjęła się ta makieta, którą teraz zaczęliśmy budować, bo praktycznie powstaje od podstaw i dzieci, ucząc się nawet przewiercenia zwykłej, zwykłego otworku do tej makiety, żeby za jakieś tam światełka zainstalować, i mają o tyle frajdę, że wiedzą, że to oni zbudują od podstaw do etapu końcowego. Oczywiście my to jakoś nadzorujemy i, i ewentualnie możemy jakoś tam wspomóc im pomysłem, ale wystarczy generalnie ich tylko przypilnować.
Tydzień ferii z Lego kosztował miasto około pięć tysięcy złotych. W tej kwocie mieści się między innymi koszt klocków oraz opłata za pomieszczenia.